Oświadczenie redakcji Nowych Kształtów przed drugą turą wyborów prezydenckich w Polsce. Po raz pierwszy w historii naszej działalności kierujemy do Państwa apel w sprawie głosowania w wyborach. Członkowie naszej redakcji dokonali różnych wyborów w pierwszej turze wyborów prezydenckich, głosując zgodnie ze swoim sumieniem na różnych kandydatów prawicowych. Jednak to druga tura wyboru będzie kluczowa dla rozstrzygnięcia, kto przez następne 5 lat będzie piastował funkcję prezydenta RP i zwierzchnika sił zbrojnych. Uważamy, że nadchodząca druga tura wyborów prezydenckich to referendum nad tym, czy my jako Polacy zgadzamy się z rządami liberalnej oligarchii. Jako redakcja Nowych Kształtów, ale przede wszystkim obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, zaniepokojeni polityczną kondycją naszej ojczyzny, apelujemy do państwa o postawienie tamy dla obojętności wobec polskich aspiracji i zagłosowanie na Karola Nawrockiego w drugiej turze wyborów prezydenckich. O to apelujemy do państwa i zachęcamy do głosowania na Karola Nawrockiego.